Dzień dobry moi drodzy, witajcie w nowym tygodniu. Słuchajcie, byłam na zakupach w warzywniaku i w Poncie, więc Wam pokażę, co kupiłam. Nic specjalnego, nic nadzwyczajnego. Jeżeli mnie wiecie, to ja dużo warzyw, owoców, jogurtów i dobrych przekąsek. Raczej tu nie mam nic z niezdrowych rzeczy, tak więc już Wam pokażę, pokazuję Wam i cóż, w tym tygodniu moje zakupy będą takie niepełne, bo na takie duże zakupy się nie wybieram, dlatego że opróżniamy stopniowo lodówkę, chcemy, żeby była właśnie posprzątana, bo no już niedługo zbliżają się nasze wakacje, tak więc no, chciałabym, żebyśmy właśnie mieli opróżnioną tam lodówkę i coś w zamrażarce, jeżeli wrócimy, to żeby coś na obiad było, tak więc jedyne, czego Wam tutaj nie pokażę, to są mięsa, bo wiem, że nie każdy lubi widok mięsa, tak więc jeszcze kupiłam dodatkowo filety z kurczaka i mięso tak świeżo mielone, bo właśnie zrobię trochę sosu do spaghetti, zrobię trochę takich pulpecików, żebyśmy mieli właśnie na ten tydzień, bo jak wrócimy z wakacji, to jeszcze będzie taki właśnie z zamrażarki sobie wyciągniemy i nie będę musiała wtedy gotować. Natomiast już Wam pokazuję, co właśnie kupiłam dalej. Tak jak mówię, zaskoczenia raczej nie będzie, bo no jeżdżę i kupuję klasyki. Dobrze, nie wiem już, co kupiłam w Poincie, bo trochę część warzyw też kupiłam w Poincie, tak więc pokażę Wam po prostu to, co kupiłam. Tutaj mam przyprawę do fasoli, do dań z fasoli. To jest bardzo dobra przyprawa do takiej fasolki po bretońsku i ona ma bardzo dobry skład. Ostatnio właśnie robiłam fasolkę i nie miałam jej. No i też oczywiście obyło się bez tej przyprawy. Też była dobra fasolka, jednak jakoś tak bardziej podkręca mi tutaj smak ta przyprawa, bo ma tutaj właśnie fajną mieszankę przypraw i ziół. Dalej, już jako trochę pod wyjazd wzięłam takie różne herbatniki z lepszym składem dla Mikołaja. Bardzo je lubimy i ja, i mąż, i Mikołaj, więc wzięłam mu takie różne, żebyśmy mieli właśnie w drogę i takie nowość jakąś crunchy duo owsiane. Taki podwójny batonik owsiany, orkiszowo-owsiany tutaj mam i jeszcze jeden wzięłam chyba tylko orkiszowy, tak więc tak wzięłam. Z Mutti, z takich sosów gotowych wzięłam Mutti z sos pomidorowy z bazylią, także tu mamy bez dodatku cukru. Tu mamy z chili, z papryczką chili, natomiast tutaj mam z takimi grillowanymi warzywkami. Chyba to z grillowanymi warzywkami miałam i jeszcze kiedyś było z czosnkiem, natomiast teraz z czosnkiem nie było. Tutaj mam pomidorki koktajlowe, tutaj mam pomidory drobno krojone i Pulpa z pomidorów. Dalej mam dwa rodzaje serka. Jeden to mam taki Gouda zwykły, żółty, natomiast tutaj mam twaróg, bo bardzo ostatnio lubimy twarożek właśnie takiego gzika zrobić sobie, więc no dużo u nas tego twarogu na kolację ostatnio idzie. Tutaj arbuz, truskaweczki, klasyk na 2 dni. Właśnie do gzika cebulka, rzodkiewka, tutaj czereśnie, takie resztki pani miała i dała mi za pół ceny, ale no zjemy to tak naprawdę dzisiaj, <laughs> więc wzięłam. Cytrynki, bananki, tutaj mam śmietany dwa rodzaje, bo chcę potestować, która jest lepsza. Swego czasu brałam tą bio, ale gdzieś ostatnio jej nie mogę dorwać, tej bio śmietany, więc taką z lepszym składem znalazłam właśnie śmietana bocheńskie. Bocheńskiej, właśnie ona ma tutaj śmietanka żywe kultury bakterii kwasu mlekowego i jeszcze taką z limanowej. Także tak, dwie śmietanki, no zostałem tej mizerii, do tych wszystkich jakichś tam sałatek ta śmietana jednak idzie. Tutaj mam jogurty, bardzo się polubiłam z tymi jogurtami Maluta, więc teraz sobie biorę na zmianę te albo śmietankowe, albo te z większą ilością białka. Jedne i drugie mają bardzo dobre składy. Tutaj skyry dla męża Mikołaja. Wzięłam 3, bo mają taką krótką datę ważności, natomiast no jeszcze przed wyjazdem będę musiała zrobić raz zakupy jogurtowe. Później mam cukinię, bananki, cytrynki chyba mówiłam. Tu jest taki miks włoszczyzny do rosołku, dlatego że w ten weekend się nigdzie nie wybieramy, bo mąż będzie pracował, dlatego no rosołek będzie, a dawno już swojego rosołku nie gotowaliśmy, chyba na pewno z 2 albo 3 miesiące, bo zawsze jesteśmy gdzieś na wyjazdach, także jak znalazł będzie do rosołku na niedzielę. Tutaj mam sałatę lodową, gdyż myślę, że właśnie zrobię, jeszcze mam w lodówce do zużycia ser do sałaty greckiej, więc ten ser feta, więc zrobię sałatę grecką. Tutaj kalarepki, gdyż no kalarepki jemy, ogórki, pomidorki malinowe i papryki dwie, bo może grilla też zrobimy na weekendzie, jak będziemy w domu siedzieć. No i z racji takiej, że ja już zużyłam u siebie koperek na tarasie i już oberwałam, ile się od niego dało, więc no kupiłam sobie dwa pęczki koperku i jeszcze pietruszkę. Także tak, tyle z zakupów i tak jak mówię, wzięłam jeszcze fileta z kurczaka większej ilości i mięso mielone, łopatkę wieprzową właśnie, żeby do mięsa mielonego, do takich różnych dań było. No i w sumie tak byłam na targu i tam mi pani podliczyła to wszystko, truskawki, arbuz, takie tutaj rzeczy, głównie te. No i zapłaciłam 100 zł, więc jakoś tak mówię pani, że mało mnie pani policzyła. No ale tak w sumie jak teraz Wzięłam to, czekajcie, bo coś mi tu goni. Jak teraz to wyciągłam na stół, to w sumie nie ma tutaj tego dużo, więc no, to 100 zł. Tak więc tak. Czereśnie już trochę potaniały, bo ostatnim razem jak kupowałam, były po 45. Teraz już są po 35, także już trochę schodzą z ceny. Truskawki też są już tańsze, bo są po 13 zł za kilo. Także już no, ten sezon truskawkowy zaczął się w pełni, ale właśnie pokażę Wam zaraz, bo na tarasie już pierwsza truskawka się tam zaczyna robić czerwona, więc dopóki Mikołaj jej nie dostrzegnie, to myślę, że dojrzeje, więc Wam pokażę, bo to już może zaraz na tarasie będziemy mieć swoje truskaweczki. Zobaczcie, tutaj jest truskaweczka, która zaczyna się czerwienić, tak więc dopóki Mikołaj jej nie znajdzie, to myślę, że dojrzeje. Natomiast no tutaj jeszcze z tego krzaczka, a nie, jest tu jakaś też malutka. Tu w ogóle za gęsto sobie to wszystko posadziłam, ale no muszą przetrwać te trzy truskaweczki tutaj w tej skrzynce, bo tutaj jest tak i kalarepa, która już jest naprawdę duża, i dwie kapusty pak choi, <laughs> i taka sałata, ale to dzisiaj sałatę już wezmę. I jest dużo rzodkiewek, ale rzodkiewki no to jakoś tak jeszcze chyba je muszę podlać. Tam są malinki, które już są też dość duże. Tutaj mam właśnie, wysiałam na nowo koper, wysiałam na nowo sałatę. Co tu jeszcze mam? Lubczyk mam bardzo duży, więc też muszę go troszkę już ściąć i do zamrażarki dać. No a tutaj są truskawy, ale truskawy jeszcze nie dojrzewają, więc no na razie czekamy na truskawki, ale mam nadzieję, że będzie ich dużo. Z tego krzaczka tu też jest dużo, ale to będą takie drobne raczej. Nie wiem, co to za odmiana była, bo ja już tutaj zmieszałam chyba 6 czy 7 odmian tych truskawek, więc no nie wiem. A tutaj zaczynają się piąć. Czy wiecie, one mają niby zwisać, ale no u mnie nie ma gdzie specjalnie zwisać, więc wymyśliłam, że te truskawki, które będą chciały się właśnie rosnąć, rozwijać, to będą sobie szły po takiej drabince. Może coś z tego będzie. Poziomki też właśnie idą po tych drabinkach. Tutaj zaczynają, bo tutaj mam poziomki i powiem Wam, że w tym roku no to poziomki naprawdę dają radę. Wszystko podlewam tymi nawozami, co Wam pokazywałam z Agraplantu. Nawóz do pomidorów i ogórków i ekologiczny, także nie ma tutaj żadnego jakichś tam niedobrych rzeczy i naprawdę to rośnie. Muszę powiedzieć, że jestem mega zadowolona. W tamtym roku nawet 1/3 nie było tych truskawek, co w tym roku jest, więc tak.
A tu już taka duża cebula. Cebulę, nie wiem kiedy siałam cebulę. W marcu trochę tutaj oberwałam, ale już jest naprawdę no dosyć duża. Tu jest druga kalarepa. Ta jest zdecydowanie większa. To jest moja ręka? O, tak. Ale jeszcze, no na pewno jeszcze z 2 tygodnie tej kalarepie trzeba dać, żeby tu rosło. Tu mam dużo też rzodkiewek, ale to jeszcze też trochę już powyrywałam, a na resztę czekamy. Tu też mamy rzodkiewki. Tak więc tak. A tutaj pomidorki zaczynają też kwitnąć i gdzieś widziałam jednego, już nawet o tam jest zielonego, więc też już, no tylko że właśnie trzeba zapylać to, bo nie wiem, czy to się zapyli te koktajlowe, czy się zapylą, czy nie, ale myślę, że się pozapylają. Także rośnie u nas.